Witam Was serdecznie, moi widzowie, na kanale. Jest ze mną dzisiaj Michał. Michał, przywitaj się z ludźmi.
Dzień dobry.
No i co? Dzisiaj będziemy łowić na rosóweczki i na żywczyka, nie? Chodźcie, zobaczymy, czy coś jest w wodzie. Lecimy. Łowimy na Silent Teasera z Matkata. Wędeczka też z Matkata. Kołowrotek z Mikado.
Mikado. No wędka jak wędka.
Zamocz je, bo one już takie suche trochę. To nie wcinaj od razu.
Wiem, wiem.
Odpuść mu po prostu z czuciem. Okej. Kij na takie...
Mam, mam jeszcze kawałek do puszczenia.
Mhm, to właśnie o to chodzi, że musisz mieć trochę zapasu.
Mhm.
Kij musisz trzymać tutaj. Bo popatrz, uciekasz. U, ucieka nam...
Z przetwornika. No wszystko wiatr.
Dzisiaj jest bardzo dużo ryb.
Tylko ciężko napłynąć, bo cały czas znosi.
Ciężko jest napłynąć teraz, bo jest wiatr, ale jest dzisiaj bardzo dużo ryb, słuchajcie. Naprawdę. Słuchaj.
Dobra, lezie coś.
Nie wiem, czy to jest ryba, czy zacz... Opuść. Opuść. Jeszcze trochę. Dobra. Jak wędka jest po prostu tak blisko tutaj tego prze, prze, przetwornika, musi być tu wysunięta, tak?
Przetwornika.
Bo im dalej wysuwasz mi w tą stronę, tym uciekamy do tyłu i znika nam, i znika nam przynęta.
Uciekamy. Związki.
Widzisz? Patrz.
Widzę, widzę. Przed nami.
Patrz. Spora ryba tutaj. Jak ładnie płynie. Już ją namierzyłem tutaj. Duży ryb. Patrz, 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 patrz. Stój, stój, stój. Minimalne ruchy takie, widzisz? Nie, nie za mocno. Popatrz. Ja ci pomogę. Za, za, nie, za, za duże ruchy już robisz.
Chciałem teaserem, yy, wiesz, tą gumką go zwabić.
Nie. Wyciąg.
Chciałem go zwabić tą gumką. Wiesz, bo on daje...
No, nie wiem właśnie.
No, podobno coś daje.
Generalnie teraz na chwilę odstawiamy rosówki, bierzemy co innego. Możemy próbować na siłę i próbować rosówki teraz, ale jak nie chcę, jedna, druga, trzecia, bo to już były trzy ryby, które nie chciały w ogóle, więc zmieniamy. Chyba że chcesz udowodnić, że chcesz zrobić na rosówki.
Nie, absolutnie, absolutnie.
Więc moja propozycja jest taka, zakładamy żywca, dobrze?
Proszę bardzo.
Jest taki dzień, że możemy wykręcić wynik.
Że jest szansa.
Jak ty w ogóle oceniasz y, stan swojej wiedzy wędkarskiej? Czy ty jesteś początkujący, zaawansowany?
Jeżeli chodzi o sumy, jeżeli chodzi o sumy, to tylko małe jakieś yy, piwki, ale nie miałem do, nie miałem do czynienia z dużymi takimi okazami. Dlatego, dlatego właśnie do Pawła przyjechałem, żeby, żeby czegoś się nauczyć i, i spróbować czegoś takiego konkretnego.
Może, może będzie ten pierwszy raz.
Ja czasem z perspektywy jestem w stanie określić, na jakiej wysokości płynie ryba, już podaję na mniej więcej głębokość, ale to nigdy nie będzie tak precyzyjnie. I one zawsze płyną tak, za chwilę ci pójdzie do góry, za chwilę ci pójdzie trochę w dół, ale dzisiaj jest naprawdę sporo.
Skąd, skąd przyjechałeś w ogóle?
Z Radomia.
Okej, czyli spory kawał.
dwieście kilometrów.
Dość. Opuść jeszcze minimalnie. Opuść odrobinę. Dość.
Góra.
Do góry, do góry. Daj, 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 szybko, szybko pojawił się. Stój. Kurwa, znikąd się pojawił. Dobra, góra. Zejdź trochę na dno. Sprawdź to. Idziemy teraz po prostu, wiesz, przejdźmy chwilę dryfem.
Bujnęło mną, bujnęło mną, bujnęło mną, ale ładnie.
Widziałem. Spoko, ale to jest fala, wiesz, no nie mam, nie mam pretensji żadnych, nie?
Ale ładnie.
Generalnie jak coś będzie zepsute, to ja muszę ci zwrócić uwagę, wiesz, żebyś się nie złościł na mnie.
Tak, naturalnie, oczywiście. Nie złoż, nie złoż.
Wiesz, ale, ale muszę, muszę, muszę ci zwrócić uwagę i ci mówić, żebyś na przykład czegoś nie robił yy, źle.
Absolutnie. Mhm. Ale mówię, tutaj teraz mną bujnęło i
Nie, ale wiesz co, nie było źle, bo on nie dostał za bardzo, on nie dostał zbyt nisko, patrz, nas, następny jest tutaj.
niżej.
Tak, daj jej temu trochę niżej. Stop, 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 stop. Musisz uważać, jak napływamy, widzisz, że ten ogon jest wyżej zawsze, nie?
Mhm.
Musimy uważać po prostu, wiesz, dopiero jak miniesz ogon, można delikatnie opuszczać, nie? One zawsze ten łeb mają trochę tak jakby niżej, nie?
W dół. Teraz schodzi, no.
Schodzi gdzieś, czekaj, gdzie on, gdzie on płynie? Tam płynie. Nie jest duży, nie jest taki jak tamten, nie? Tamten był piękny.
Ten pierwszy, to tak, odpłynął, ale był duży.
O.
Nie widzę się.
Na razie nie musisz tak opuszczać nisko, wiesz, bo ty...
Mhm.
Popatrz, ryby mamy dwadzieścia metrów od nas. Więc to teraz opuszczanie nisko nie ma sensu, ja muszę ją gonić na wysokim biegu. Będzie ci ściągało cały czas do tyłu i jesteś tu, widzisz? Wiesz, ja jak opuszczasz teraz, w, w tym momencie, ja się nie skupiam na twojej przynęcie.
Mhm.
Skupiam się, żeby nie stracić ryby.
Dobra, dobra, dobra.
Patrz, widzisz, i tu już, tu już mniej czuć ten wiatr, nie?
No, zdecydowanie.
I falka się zmniejszyła.
No, no.
Przyjemnie jest. Wczoraj było najgorzej.
Ja to bym się rozebrał, gdyby nie te. Gdyby nie film.
Nie ta platforma.
To, a to my nie, my nie kręcimy na... Okej,
I jeszcze nie.
no dobra.
Będzie jak będzie kryzys, to cholera wie, co trzeba będzie robić.
No tak. Przyjdzie jakieś gówno małe?
Nie, to chyba dobrze, nie? Że jak sobie...
Tak, to mała ryba, no ale dobra.
Za, du- za duży żywiec.
O.
Pamiętaj, żeby oddać mu, nie? Będziesz brał.
Tak, tak. Ale suma, czy...
No suma, nie? No bo sumowi trzeba oddać.
Tak, myślałem, że Pawłowi suma mam oddać. Myślałem, że chcę go ukatrupić, mówię. <laughs> Co, co on chce zrobić?
Okej, dobra, to było, to było dobre.
Nie oddam. Do wody wraca.
Ale już filety, ale już filety.
Tak.
To było dobre akurat.
Skup się na tym.
Dobra. Uwe.
Opuść trochę, opuść trochę. Dość.
Wiesz co? Dotknął mi go.
Ogonem.
Poszedł. Tak.
On zaczął schodzić, postawił ogon tak.
Mhm.
Postawił tak ogon i, i dotknął, spłoszył się.
Dotknął ogonem i tyle.
Także góra.
I poszedł. Góra.
Góra, góra, bo to już jest spłoszona ryba.
Wiesz co, może by spróbował te, tych rosówek jeszcze, może, bo może by chciał rosówkę.
Nie będzie chciał rosówki.
Poszedł. Szybki był.
Przeszedł. Jak torpeda.
No.
Ja myślę, że tamten sum, on się identyfikował z amurem na przykład, nie? I one, on się żywi zieleniną, a, a, nie, a nie żywymi rybami.
Wegetarianin.
Wegetarianie po prostu. Tylko one na wieczór już zwolnią tempo. Będą wolniej pływały. Będą...
Szukać jedzenia.
Tak. Teraz po prostu wyszły sobie na miasto, na Kraków, jogging, te sprawy, <laughs> poszukać ryb, wiesz, zobaczyć za dziewczynami i takie za chłopakami. A później, wiesz, jak pobiegają, to się już zrobią się głodne i będą chciały jeść.
Oby.
Nie? Widzisz, one też chodzą sobie, siadają pod barkami, to mają takie miejsce spotkań i ten. Podciąg się, to podciąg szybko do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, szybko. Szybko. Opuść delikatnie, opuszczaj, opuszczaj, powoli, opuszczaj, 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 jeszcze opuść, jeszcze, jeszcze. Dobra, żywiec, szybko. Żywiec. Bardzo trudne napłynięcie teraz będzie precyzyjne. Musi być mega precyzyjne napłynięcie. To jest sum, żebyś wiedział.
Mhm.
Ogon ma w górze. Opuść jeszcze trochę. Jeszcze. Jeszcze odrobinę. Zostaw. Podnieś minimalnie. Podnieś, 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 podnieś. Zostaw. Podnieś, żeby go nie zaszył ogon. Podnieś, podnieś, podnieś. Za wolno. Miał ogon w górze. Ryba spłoszona, to już jest po. No. Opuść trochę. Dość, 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 dość.
Hamulec.
Wiem, no.
Weź ty może wędkę.
Mhm.
A nie, dobra, dobra, poradzę sobie.
To nie jest duża ryba.
Mm, przetwornik.
No uważaj.
No uważam, uważam, ale niech on uważa. O kur... Dobra, dobra, nie, ta wędka mi nie przeszkadza za bardzo.
Co?
Bardziej przetwornik mi...
To nie o to chodzi.
Co?
Zajebaliśmy przecież yy, słupa.
Supa.
O kur... Nieduży.
Że jest.
Metr z kawałkiem. Dobra, przepraszam.
Ładnie, bo złamiesz tak kija.
Słucham?
Bo żebyś kija nie, nie złamał. Poluzuj, możesz sobie go trochę wziąć. No.
Oj.
Jak go będę podbierał, otwierasz kabłąk. Otwórz mi kabłąk.
Zaraz wrócisz.
Dało się? Dało się. Precyzyjnie, podanie, idealnie, wszystko zrobić w tempo.
Ładnie.
Rzadko mi się zdarza, ale muszę cię pochwalić.
A dziękuję bardzo.
Niechętnie, bo nie lubię chwalić, ale...
Chociaż raz.
Chodź malutki. Dobra, nie męczymy go.
Musisz, musisz sobie siąść tam.
Wypuszczamy. Nie, już wypuszczamy.
A zdjęcie?
Nie. Wypuszczamy. Chodź malutki. Chodź. Płyń.
No i co? Dało się?
Oczywiście.
Michał, naprawdę, gratulacje.
Tak jest.
Bar- bardzo fajnie to zrobiłeś.
Dziękuję.
Ale widziałeś, jak on wysoko wziął?
Tak, już pod sam ten.
No.
Dlatego krótki hol był.
Nie trzy metry, co prawda, ale...
No. No, ale jest, nie?
No.
Podnieś się, podnieś się troszkę, podnieś trochę, podnieś trochę. Zostaw. To za późno było. Nie uciekł, jest, tylko płynie w kiepskim kierunku. Ukochane statki. Mamy kolizyjny ze statkiem i nie mam jak gonić ryby.
A, okay.
Dobra, góra.
O, drugi.
Pamiętaj, teraz napływamy i ty musisz być wyżej.
Mhm. Mhm.
Dopiero jak będziemy się zbliżać, to wtedy będziemy powoli opuszczać, ok?
Dobra.
Dobra ryba. Naprawdę dobra ryba. Gonimy go. Jest ryba warta, naprawdę. Nie ucieka. Zobacz, jaki klamot. Ciepło mi się zrobiło. Dość, dość.
Bo nie będę miał jak, jak go zaciąć.
Góra całkiem i rosówki.
Rosówki?
Tak.
Delikatnie ruszyłem dosłownie, ale no już no nie
Nie o to chodzi. Zawo- Wiesz, o co chodzi? Ogon. To nie ma głowa, tylko ogon.
dotknął, to nie była głowa.
Spłoszył się.
Dobra, płyniemy powoli, wyciągam jeszcze rosówki, żeby mieć w, w zanadrzu, bo rzeczywiście dzisiaj na, na żywca nie chcą brać. Zero zainteresowania.
Mhm.
Dobra. Płyniemy pod barkę, panie.
No dobra, moi drodzy, podsumowanie dzisiejszego wypadu. Ryb na początku było sporo. Udało nam się złowić na rosówki suma sto trzydzieści sześć centymetrów. Później przerzuciliśmy się na większy kaliber, żeby coś fajnego, sensownego złowić, ale niestety te duże nie chciały dzisiaj ani, ani rosówek, ani żywca. Najważniejsze, że Michaś później fajnie zaczął już ten podawać rybom.
Dużo ciekawych rzeczy.
No o to przecież, o to przede wszystkim chodzi, że się każdy z nas uczy cały czas. Ja też się uczę cały czas. A, i jeszcze pozdrawiamy Agnieszkę, żonę Michała. Dziękuję Ci bardzo.
Również dziękuję.
I do następnego materiału. Elo.